Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy wykonywali niezwykle ważne i cenne zadanie, czyli wewnątrzustny masaż twarzy. Serdecznie zapraszam. Będzie to niezwykle cenne, świetne, super zadanie dla wielu osób. Bardzo często piszę, że coś jest genialne, super, świetne, no ale tak jest. Wiele rzeczy, które możemy zrobić ze swoim ciałem z zakresu autoterapii, są naprawdę pożądane, świetne i przynoszą niezwykłe rezultaty. Jestem fizjoterapeutą, więc tego typu masaż, który za chwilę będziemy wykonywali, jest bezcenny w przypadku problemów z obszarem twarzoczaszki, no, z obszarem głowy w ogóle. Więc jeżeli masz problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym, masz bruksizm, jakąś sztywność, napięcie, może napięciowe bóle głowy, może masz zapalenie nerwu trójdzielnego, tu bardzo delikatny wewnątrzustny masaż twarzy także może pomagać. O względach kosmetycznych nie będę wspominał, no bo to nie jest moja domena, nie znam się w ogóle na kosmetologii, chociaż za chwilę do tej kosmetologii troszeczkę nawiążę. No ale bez dwóch zdań. Praca w obszarze twarzy, w obszarze mięśniopowięzi twarzy, no będzie dawała niezłe efekty, jeśli chodzi o jędrność tkanki, o zmniejszenie zmarszczek, jeżeli komuś na tym zależy, no bo dla mnie jako fizjoterapeuty jest to sprawa drugorzędna. Zanim przejdziemy do samego masażu, no to troszeczkę teorii. Z jednej strony przeciwwskazania, czyli kiedy tego nie robić, a z drugiej strony za chwilę przejdziemy do anatomii, żeby rozumieć, z czym będziemy pracowali. Kiedy tego masażu nie wykonywać? Oczywiście to będą pewnie sporadyczne sytuacje, chociaż mogą się przydarzyć. No kiedy masz jakieś stany zapalne w obrębie jamy ustnej, może w obrębie twarzy, może, może masz jakieś zmiany skórne zapalne, w ogóle jakieś zmiany chorobowe, no to tutaj konsultacja dermatologiczna, może stomatologiczna. Na pewno jeżeli masz jakieś zmiany chorobowe w obszarze twarzy, to nie działamy. Mówimy o zapalnych skórnych jakichś albo błon śluzowych. Różnego rodzaju rany, czy nawet sytuacja po wyrwaniu zęba, po ekstrakcji zęba, przyjmuje się, że przez dwa tygodnie nie warto tutaj wchodzić, no bo ta rana może jeszcze nie być w pełni zagojona. Różnego rodzaju wypełniacze, jakiś botoks, no tutaj to nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, więc tu warto się poradzić albo lekarza medycyny estetycznej, albo kosmetologa. Jak tutaj pracować w tym obszarze? No zakłada się, że po botoksie bodajże dwa tygodnie. Jeżeli mamy jakieś wypełniacze, to nawet przez dwa trzy miesiące nie ingerujemy w tkankę na twarzy. No ale tak jak wspomniałem, tutaj konsultacja ze specjalistą, bo w obszarze twarzy jest coraz bardziej zaawansowana ta kosmetologia czy medycyna estetyczna. Różne nowości są, różne upiększenia, ulepszenia. No i może być tak, że nie zawsze można po tego typu interwencjach cokolwiek tutaj robić. Jeżeli masz cerę naczynkową, masz bardzo delikatną, to musisz rozważyć tego typu interwencje, no a już w ogóle nie wykonywać tej interwencji bardzo mocno. A z drugiej strony, jeżeli masz zdrową skórę, masz zdrową tkankę w obszarze twarzy, to tutaj czasami ta praca, którą będziemy wykonywać, może być naprawdę intensywna. Wchodząc do wnętrza jamy ustnej, będziemy rozpracowywali ten obszar.
Ja lubię nazywać tkanki, czy tego typu struktury, z którymi za chwilę będziemy pracowali, mięśniopowięzią. Dlatego, że tutaj trudno w ogóle rozdzielić jest osobno mięśnie. Oczywiście to jest model, schemat i tutaj nie ma tkanki łącznej, to są tylko mięśnie. No ale myślę, że gro tego oddziaływania, które będziemy za chwilę aplikować na ciało, jest na mięśniopowięź, czyli także na tkankę łączną, a nie tylko na tutaj widoczne mięśnie. Trudno tutaj mówić o pojedynczych mięśniach. Raczej to jest kompleks mięśni poruszających twarzą. Dookoła ust mamy mięsień okrężny ust. Tutaj z boku mamy mięsień obniżacz kącika ust. Tutaj mamy mięsień obniżacz wargi dolnej, a tutaj mięsień bródkowy. Dolna część. Też będziemy w nią wchodzili. Jeżeli spojrzymy ku górze, to tutaj będziemy mieli mięsień dźwigacz wargi górnej i skrzydła nosa. Będziemy mieli dźwigacz wargi górnej i będziemy mieli mięśnie jarzmowy mniejszy i jarzmowy większy. Bocznie tutaj będzie odchodził mięsień śmiechowy. Jak się na to spojrzy, no to większość z tych mięśni łączy się z mięśniem okrężnym ust. Kawałek dalej będziemy mieli silny, mocny mięsień, do którego też dotrzemy, czyli mięsień żwacz. A wchodząc do wnętrza jamy ustnej, nie, nie widać tego tutaj na modelu, będziemy mieli mięsień policzkowy. Oprócz tego, tak jak tutaj widać, będziemy mieli mnóstwo gałązek nerwowych, z którymi także będziemy pracowali. Dlatego jeżeli myślimy o efektach w tym obszarze, to to nie jest tylko kwestia oddziaływania na tkankę łączną, kwestia tylko poprawy jędrności tkanki, może poprawa uwodnienia tkanek, ale tutaj zachodzi rozluźnienie mięśni, więc też będzie takie odczucie na pewno rozluźnienia tkanek, mniejszy ból, mniej odczuć napięcia w tym obszarze, no ale pracujemy tutaj też z układem nerwowym, więc może być tak, że wiele takich wrażeń będzie też ogólnych, czyli takiego odprężenia, zrelaksowania i uspokojenia. Będzie to niezwykle proste zadanie, nieskomplikowane. Tutaj taka mała żartobliwa dygresja. No, ja podchodzę do tego zdroworozsądkowo i z jakąś pokorą, więc nazywam ten masaż wewnątrzustnym. Jak się patrzy na rynek szkoleń w obszarze twarzy, bo kawał dobrej roboty, bo to jest świetna, precyzyjna praca, ale tutaj widać to prześciganie się w nazewnictwie. Stąd niektórzy nazywają ten masaż intraoralnym, a inni, żeby było jeszcze oryginalniej, masażem transbukalnym. No to jest po prostu praca w środku jamy ustnej. Teraz nie wykonujemy tego komuś, tylko sobie. Stąd nie wiem, czy jest konieczność pracy w rękawiczce, ale niektórzy mogą się czuć niekomfortowo, grzebiąc w swojej jamie ustnej. Nie wiem, rozumiem to, spotykam takie osoby, które mówią, że one w gołą dłonią nie chcą, to może się okazać, że wygodne, pomocne będzie użycie rękawiczki. Ja jestem zdania, że tu chodzi o moją jamę ustną, na pewno bardzo dobre umycie rąk, dokładne, precyzyjne umycie rąk i myślę, że śmiało, komfortowo można pracować dłońmi bez użycia rękawiczki. Także pozostawiam to w kwestii gustu. Moje odczucie nawet jest takie, że uchwycenie tych tkanek bez rękawiczki jest konkretniejsze, mocniejsze i lepiej te tkanki czuć. Stąd wolę to bez rękawiczek. Sprawa nie jest skomplikowana. Usiądź wygodnie, może podeprzyj swoje łokcie na stole. Włóż kciuk, bo to będzie najwygodniejsze narzędzie, chociaż można będzie też używać palców, ale włóż kciuk do środka jamy ustnej, po czym będziemy te różne fragmenty rozpracowywali. Głównie będziemy tutaj wykonywali pociąganie. Oczywiście można robić jakieś kółeczka, można gdzieś te tkanki w różnych kierunkach pociągać. Ja będę jednak chciał myśleć o tkaninie, gdzie będziemy te tkanki po prostu pociągali i odkształcali, dosłownie. Tutaj mam tkaninę na kozetce. Chciałbym, żebyś myślała, czy myślał o tkaninie, czyli jak włożymy palec do ust i pociągniemy tkankę, tak jak mój kciuk teraz to robi, to będziemy długo, cierpliwie, delikatnie pociągać tą tkankę, czyli ją odciągać, wczuwając się w to, co się dzieje z tymi tkankami. To ma być przyjemne, chociaż czasami, jeżeli masz dużo bolesności w obszarze twarzy, może stawu skroniowo-żuchwowego, masz te napięcia czy napięciowe bóle głowy, no to może być bardzo tkliwe i wrażliwe. Stąd, nawiązując do odcinka o wyciąganiu języka, o rozluźnianiu języka, proszę mi nie pisać, że to było bardzo bolesne zadanie. No jeżeli takowe jest, to postaraj się robić to mega delikatnie. Do odkształcenia tkaniny niepotrzebna jest jakaś ekstremalna siła. To nie musi być chęć przebicia skóry na drugą stronę, tylko takiego odkształcania, delikatnego wchodzenia i odkształcania od środka. Stąd, jeżeli masz jakieś problemy bólowe, może się okazać, że to będzie naprawdę delikatna, łagodna praca, taka mikro, mikro. A jeżeli czujesz, że możesz sobie pozwolić na naprawdę pociąganie tej skóry, to polecam, bo wtedy tych napięć będzie schodziło więcej. Ale to zależy od etapu, na którym jesteś. Wkładamy kciuk i taki globalny rekonesans w obszarze policzka. Wypychaj delikatnie kciuk na zewnątrz, starając się wyszukać napięte i sztywne tkanki. Działaj w różnych kierunkach. Zaobserwuj, że tkanka może być odkształcana w nieskończoną ilość kierunków. Jeżeli wyczujesz jakieś napięcie, to postaraj się delikatnie rozciągać taką tkankę przez kilkanaście sekund. Teraz uchwyć także tkanki palcami z zewnątrz i oprócz rozpychania policzka od wewnątrz, pociągaj tkanki chwytem szczypcowym ku przodowi. Tu także chwytaj tkanki w najróżniejszych miejscach i staraj się odszukać nadmierne napięcia i sztywności. Nie spiesz się. Im wolniejsza praca, tym lepiej.
Zauważ, że możesz pociągać tkanki od strony ucha, oka czy nosa. Każdemu fragmentowi poświęć odpowiednio dużo uwagi. Nie rób nic na siłę. Uwalnianie napięć ma być przyjemne. Owszem, czasem może się to wiązać z uwalnianiem tkliwości i lekkiego bólu, lecz muszą to być wrażenia z zakresu tak zwanego dobrego bólu. Teraz, kiedy sięgniesz tym palcem głęboko w kierunku żuchwy, to tutaj, w tym obszarze, gdzie teraz znajduje się mój kciuk, jest jedna trzecia, czy znajduje się jedna trzecia mięśnia żwacza. Więc jeżeli pójdziesz głębiej, blisko kości, ale też wypchniesz palec w kierunku na zewnątrz, tak żeby odkształcić te tkanki, nie naciskamy na kość, bo tu nie ma większej potrzeby, w, w, te, w ten sposób odkształcamy, to już nie będzie tak mięciutko jak tutaj, gdzie mamy te struktury mimiczne, tylko będziemy mieli mocny, twardy mięsień żwacz. Więc teraz, jeżeli włożysz ten palec głębiej, to natrafisz na grubszy, mocniejszy mięsień i jego też można delikatnie wypychać na zewnątrz. Mały obszar, jak widzisz, to nie jest jakiś gigantyczny mięsień. Oczywiście on będzie też z zewnątrz, czyli duża część tego mięśnia, bo on będzie leżał tutaj w ten sposób, tak jak teraz moje palce to pokazują, to z jednej strony możesz tutaj pracować z tą tkanką, czyli ją odkształcać, wypychać od środka, może zgniatać ten mięsień obustronnie, ewentualnie wypychać tą przednią część mięśnia, a tutaj starać się uchwycić go od tej strony i w jakiś taki sposób szczypcowy z tym mięśniem popracować. Włóż kciuk troszeczkę głębiej w kierunku ucha. Wypchnij kciuk w kierunku na zewnątrz i poczuj, że masa mięśnia żwacza jest troszeczkę twardsza niż tkanki budujące policzek. Wykonaj kilkukrotne zaciskanie i rozluźnianie żuchwy, a poczujesz, jak mięsień żwacz się napina. Podobnie jak w przypadku tkanek policzka, odkształcaj mięśniopowięź mięśnia żwacza w różnych kierunkach. Po wykonaniu tego rozluźniania uchwyć masę mięśnia żwacza szczypcowo i delikatnie go pougniataj. Postaraj się porozluźniać mięsień delikatnymi ruchami zgniatania i pociągania tkanek. Nie torturuj się wywoływaniem nadmiernego bólu, ale też nie wykonuj tego ugniatania bez jakiejkolwiek stymulacji. Żwacz jest bardzo silnym mięśniem, niezwykle istotnym do opracowania w przypadku bruksizmu czy problemów ze stawem skroniowo-żuchwowym.
Oczywiście to, co tutaj robimy, może trwać troszeczkę dłużej. I nawet dobrze, żeby tak było. Czyli to jest lekcja, a nie dokładne prowadzenie i sposób wykonania. Bo jeżeli się nauczysz wykonywać ten masaż, sekwencja nie jest koniecznie w takiej kolejności, jak ja teraz to pokazuję. Może być bardziej kreatywnie i chodzi o to, żeby tutaj samodzielnie wyczuwać te wszystkie napięcia, sztywności i spokojnie z nimi pracować. Możesz wygodnie usiąść, zapalić świeczkę, przygasić światło, włączyć muzyczkę i poświęcić temu obszarowi nawet pół godziny. Idziemy w kierunku wargi górnej i tkanek tutaj. Możemy to robić jednostronnie albo za chwilę obustronnie. Poczuj, jak wiele napięć i sztywności może się znajdować w obszarze dziąseł. Wykonuj te pociągania bardzo delikatnie. Tu także wykonuj rozluźniania w różnych kierunkach. Włożenie obu kciuków daje inne możliwości w pracy z tkanką. Oprócz tego, że możesz wypychać tkanki na zewnątrz, możesz je także rozciągać pomiędzy kciukami. Czułość, delikatność i skupienie powinny Ci cały czas towarzyszyć podczas wykonywania tego typu manewrów. Uchwyć teraz tkanki w obszarze dolnej wargi palcami i tej okolicy także poświęć odpowiednio dużo czasu. Tu także postaraj się poodciągać tkanki od dziąseł, zachowując przy tym rozwagę. Teraz wykonamy to samo na drugą stronę. Czyli też wchodzimy kciukiem, ale musisz popróbować, bo może się okazać, że wygodnie Tobie będzie wykonać to przy użyciu palców. Sprawdź, czy wariant wykonywany palcami nie będzie dla Ciebie wygodniejszy. Przeszukuj obszar policzka w celu odnalezienia nadmiernych napięć i sztywności. Jeżeli takowe znajdziesz, to delikatnie naciągnij tkanki i czekaj na rozluźnienie. Nie spiesz się, nie rób nic na siłę. Z czasem zauważysz, jakie to proste, a zarazem skuteczne w pozbywaniu się napięć i bólu. Nie działaj według jakiegoś schematu czy formy, tylko konsekwentnie opracowuj każdy fragment tkanek budujących jamę ustną. I podobnie jak w przypadku tamtej strony, tu także opracuj obszar policzka, głębiej mięśnia żwacza, obszar wargi górnej czy dolnej. Na koniec może warto wykonać jakąś gimnastykę twarzy. Dowolną. Chodzi o to, żeby tą okolicę rozruszać, więc możesz poruszać ustami na boki. Możesz ponadymać policzki, oczywiście z rozsądkiem. Możesz popracować językiem.
I powypychać tą tkankę od środka językiem. Też w ten sposób możesz pobadać, gdzie jest więcej sztywności, gdzie jest więcej napięć za pomocą własnego języka. Jeżeli byłoby tak, że gdzieś jest więcej napięć, może gdzieś w okolicach dolnej wargi, to spędź troszeczkę czasu rozpychając tą tkankę językiem. Oczywiście dłużej niż ja to pokazuję. Różnego rodzaju napinanie mięśni, oczu, zaciskanie ust, robienie dzióbka, może jakieś robienie dzióbka na prawo, na lewo. Chodzi o to, żeby poużywać troszeczkę tych mięśni. Na koniec prosty drenaż limfatyczny. Chłonka na twarzy spływa tutaj w kierunku szyi, mniej więcej tak jak moje palce to pokazują, więc możesz wykonywać bardzo delikatne takie przegłaskania. Nie ma potrzeby jakiegoś mocnego zgniatania tej tkanki i rozciągania tej tkanki. Chodzi o to, żeby delikatne ruchy w tej tkance się pojawiły i takiego przesuwania tego, co jest pod skórą. Więc to jest praca z tkanką podskórną, takie delikatne przepychanie od czoła przez poliki, przez skronie, więc tu też można niczym pędzlem opracowywać bardziej boczne strony, ale może też przednią część. I delikatne zsuwanie tkanki, przepychanie tego, co jest pod skórą. Mówię, wcale nie musi to być mocno, tak żeby ułatwić troszeczkę odpłynięcie chłonce. Więc jeżeli teraz jakieś produkty przemiany materii się wydzieliły, jeżeli ta tkanka została rozruszana, to poprawiło się ukrwienie, to dobrze, żeby teraz układ limfatyczny troszeczkę zwiększył intensywność swoich działań i oczyścił tą okolicę. Więc możesz teraz dwie trzy minuty spędzić na takim przemalowywaniu, można powiedzieć, przemywaniu jakby twarzy, ale troszeczkę w środku. Czyli tu nie chodzi o śliźnięcie się po skórze, tylko lekkie wczepienie się w skórę i przepychanie tego, co jest pod skórą w kierunku szyi. I tu też można by było pójść na dekolt i odrobinę tej pracy wykonać jeszcze na dekolcie. Też na ten element możesz poświęcić spokojnie z trzy minuty, a może z pięć minut. Nie rób tego nerwowo, to też może być bardzo ciekawy element uspokajający, czyli z jednej strony stymulacja układu limfatycznego, z drugiej strony cała ta praca będzie działała bardzo uspokajająco i wyciszająco na układ nerwowy. No jest to naprawdę kapitalne zadanie. Daj znać w komentarzu, jak Ci idzie, bo rzadko spotykam osoby, które mówią, że nie, na twarzy to lepiej nic nie robić, nie lubię, jest nieprzyjemnie. Owszem, pewnie świetna sprawa to udać się do terapeuty, do masażysty, który masaż twarzy wykonuje. No, coraz popularniejsza rzecz i się nie dziwię, bo naprawdę tych korzyści jest mnóstwo. Od samopoczucia przez względy estetyczne, przez brak bólu i napięć w tym obszarze. I może jeszcze spędzić po tym masażu parę minut w relaksie, w spokoju, w jakimś wyciszeniu.
żeby ułatwić organizmowi dalszą regenerację. Łapka w górę, jeżeli materiał pomocny. Napisz proszę w komentarzu, jak Ci idzie, co o tym sądzisz. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Staram się regularnie nagrywać materiały takie edukacyjne, uczące, takie, żeby lepiej rozumieć swoje ciało, żeby zacząć z nim coś robić. Może żeby wyłączyć telefon, wyłączyć ten szum dookoła, ten szum informacyjny, który mamy dookoła i skupić się troszeczkę na tym, co się dzieje w nas samych. No dobra, to tyle na dziś. Życzę miłego masowania i do zobaczenia. Cześć.